Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii InfraSpace. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku ukończyliśmy kolejny ważny cel naszej serii, czyli mianowicie ukończenie naprawy statku kolonizacyjnego. I co nam zostało? No tak naprawdę nam zostało tylko ukończenie terraformacji tejże właśnie planety, na taki klimat typowo ziemski, ale zanim my to zrobimy, to troszeczkę czasu oczywiście minie. No i co? Na razie czekamy, tak? Bo jeszcze mamy jeden budynek do wybudowania, czy jest to właśnie budynek chociażby pole, generator pola magnetycznego. Jest to oczywiście taki projekt, który buduje się et- etapowo, więc troszeczkę czasu minie, zanim w ogóle cokolwiek tutaj postawimy w tym kierunku, ale na spokojnie to się uda. Ja nawet myślę, że bym gdzieś go tutaj postawił, w tym miejscu. No, jakoś tutaj. Tylko teraz pytanie, gdzie jest tutaj droga? A, droga jest tutaj, okej. No to od razu mi to odpowiedziało. Gdzie jest tutaj dróżka? No nawet za pomocą tak autostrady już tutaj damy. O, proszę bardzo. Co to wymaga? Wymaga zaawansowane narzędzia oraz filtering mesh. Okej. Skoro to wymaga, to wymaga. No, jak widzicie, z korkami nie mamy żadnych problemów. Wszystko idzie tip-top. Więc tutaj mamy taki spokój chociaż. A jak tutaj na przykład? A tutaj chyba mógłbym wykorzystać troszeczkę te zboża. Aluminium. No jakoś tak to bym zrobił. Od razu większa produkcja będzie dzięki temu. I... O, patrzcie. Tlenu mi brakuje. To ci nowość. Tlenu mi brakuje. Hmm. Ciekawe. Dobra, to tlenu już mamy. Czyli kolejna kategoria została zajęta. Tutaj nam brakuje oczywiście co? A mianowicie szkoły. Szkołę to bym jakoś dał tutaj może. No jakoś tutaj bym to postawił. Tylko wiecie co, ja jeszcze tak troszeczkę inaczej może to postawię. O właśnie tak. A tutaj bym wydłużył tą dzielnicę mieszkalną. Dalszy poziom.
No jakoś tak to zrobimy. Czy to są właśnie od szkoły? Nie. Zwykły transport mieszkańców. Aha. Okej. Jak tam ta reformacja ogólnie? Jaki tam progres? No, coś tam idzie powoli. Coś tam idzie. Może nie za szybko, ale coś powolutku. Jest jakiś tam progres, tak? Dobra, tutaj wybudujemy tu taką autostradę. Czyli do tego obszaru. I tutaj podłączymy też kolejne budynki związane właśnie z terraformacją. Chociażby właśnie jak na przykład ten cały dust. I do tego potrzebuję oczywiście prądu. Dobra, mamy wystarczającą ilość energii. To teraz grunt, aby tylko dostarczyć towary. A propos, mógłbym tak tutaj zamknąć tą drogę. No, jakoś tak to mógłbym zrobić. A ciekawe, czy jeszcze bym tutaj zmieścił taki jeden budynek, jak na przykład centrum recyklingu. A no, bym zmieścił. Okej. Dobra, czyli to fajnie już pracuje. Dobra, i tyle. Aha, centrum recyklingu to nawet mógłbym dać tutaj. Co ciekawe. Do tych moich generatorów. A, to wiecie co, od razu bym postawił jeden tutaj generator. Dodatkowy. Dobra, ten już od razu ma wodę. Czy czegoś tutaj potrzebuję? Chyba nie. Chyba wszystko mam na razie. Jak tam budowa? Aha. To mam, czyli w głównej mierze nam brakuje tutaj narzędzia. A właśnie może bym dodał jeszcze jeden zakład od produkcji narzędzi. To chyba nie było tutaj, tylko tutaj. Gdzie to było? To to? Tak, to jest to. Zmieszczę to gdzieś tutaj? Chyba nie. Może tutaj prędzej. Do tego oczywiście metan. I chyba już będzie ok. O, patrzcie, dobrych posiłków mi brakuje. To niedobrze.
Warzywa są dostarczone, to jeszcze tylko mięso będzie potrzebne. Dobra, jeszcze tak tutaj edytuję tą drogę. I może już będzie w miarę ok. Jak na przykład teraz. Dobra, jeszcze tam trochę tych narzędzi brakuje. Brakuje mi uranu. Uran, uran. On był gdzieś chyba tutaj. Tak, dokładnie. Nie ma tutaj miejsca niestety. Chociaż może dałoby się to postawić. Chociażby właśnie o tak. No, jakoś tak to zrobimy. Aha, to jest za duże. To trochę słabo. I zwykłej rudy uranu mi brakuje. Dobra, to już to poprawiamy. O, no. Co ty mi robisz, go? Jeszcze raz. To tak. Tak? Chyba tam. Dobra. A kopalnia uranu. Czyli też jakoś tak. Dobra, już jest znacznie lepiej. Pracowników to my mamy. Jak tam budowa tego obiektu? A, powoli idzie. Może nie aż tak szybko, jakbym chciał, ale coś tam powolutku leci. Chyba bym jeszcze jeden taki budynek tutaj dał. Też od żywności.
No, może nawet to wystarczy. A, i wracając do tej kwestii, czyli dzielnice mieszkalne. Fajnie, jeszcze tylko tutaj tak pojedziemy. No i dobra, mamy to. Kolejne mieszkania. Jeszcze myślę, że taki jeden cel tej serii to będzie mianowicie osiągnięcie dwudziestu tysięcy mieszkańców. Jeszcze tak to byśmy zrobili. O, tutaj coś nowego, czyli mianowicie beton. Ty, a skąd ty masz w ogóle beton? Hmm. Skąd ty masz beton, co? Bo stal to jeszcze zrozumiem, ale beton? To skąd ty wziąłeś? Ty. Ej no. <laughs> Okej, bo to troszeczkę robi się dziwne. Skąd ty masz beton? Jest to jakiś zakład? Ten zakład był troszeczkę taki charakterystyczny, bo on dość mocno kopcił. Ale ja go tutaj nie widzę w okolicy. I wciąż jest dostarczany. To jest w ogóle ciekawe. Co to? To jest stal? Tak, to wszystko jest jako stal. O dziwo. Dobra, jest to jednak troszeczkę dziwne. Tak to przyznam. Brakuje mi warzyw i brakuje mi mięsa. Czyli oczywiście cała kategoria tutaj. To jest raczej chyba małe. Albo duże to było, już nie pamiętam. No na pewno mięso jest malutkie. Tak, jest malutkie.
Ale warzywa już są troszeczkę takie duże. I to źle postawiłem, bo to wymaga troszeczkę inaczej. Chyba woda jest potrzebna. Potrzebny tutaj też będzie woda i tlen w tym przypadku. A czy tych komórek ja potrzebuję? Niestety tak. Komórka, komórka, ona jest tutaj. A tutaj nawet to bym postawił. Chociaż tylko jeden zakład by się zmieścił. Jest troszkę słabo. A może nawet bym gdzieś tutaj pomieścił. O, na przykład tutaj. I to wymaga tlenu oczywiście. A, tamten ma tlen, to jeszcze tylko tutaj jakoś. Dać to tutaj do przodu. Dokładnie. Dobra, to już pracuje. Czyli trochę lepsza produkcja. No, jest ok, jest w porządku. Chociaż procenty mi spadają. No na pewno nie tutaj, a może na przykład tutaj. Komputery, mieszkania. Wszystko idzie ładnie do przodu. Sensory. I neurony. Mhm. Można i ta. Dobra, zobaczmy. Dajmy tutaj jedną fabrykę elektroniki. A może nawet jeszcze tutaj. A nie, nie zmieści się. No to... A taka fabryczka może być. Dobra, czyli to powoli się buduje, więc fajnie. Jak na terraformację. Chyba coś podskoczyło, ale jest na górę spadek sprzętu A G D. A to pracuje? To pracuje nawet. To wiesz co, ja chyba nawet dam jeszcze jeden. Kategoria terraformacja?
Gdzie to było? Brakuje energii, ale to już zaraz to ogarnę. No właśnie jakoś tak. Brakuje mi jedu, brakuje mi naw- nawozu. Aha. Trochę dziwna sprawa. Czy te dwa zakłady mi wystarczą? Chyba tak. Chociaż może jeszcze jeden taki zakład bym dodał. I rafinowanego irydu już nie potrzebuję, po dziwo. Dziwna sytuacja. No dobra. Jak to pracuje, to niech to pracuje. No i dobra, na razie chyba to tyle. Bo i tak to się buduje. Terraformacja, no to jak to terraformacja? Coś tam idzie do przodu, ale też nie do końca. Dobra, to ja w tym momencie kończę ten materiał i nie wiem, czy będę dalej prowadził tą serię, czy raczej poczekamy, jak wygląda tylko, jak się prezentuje się budynek typu generator. Zobaczymy. Ale myślę, że raczej kiedy skończymy budowę generatora, to raczej... Albo dobra, jeszcze zanim skończę tę serię, to zbudujmy tylko generator pola magnetycznego oraz osiągnijmy populację z rzędu dwadzieścia tysięcy mieszkańców. I wtedy mogę powiedzieć, że już to może być taka skończona seria. O. Taki będzie cel i tyle. No dobra, tak więc tutaj z wami się żegnam, tak więc trzymajcie się i widzimy w następnych, następnych odcinkach z tej serii, jak i z innych serii na moim kanale, także trzymajcie się i do zobaczenia, także cześć.